Jak mądrze zwracać dziecku uwagę, czyli szacunek zamiast krzyku. Czasami nasze kochane szkraby po prostu przesadzają. Oczywiście wiadomo, rozwijają się, są jeszcze za małe, żeby ogarniać to czy tamto. Mają prawo do swobodnego rozwoju, popełniania błędów, ale no właśnie, jest jednak małe ale. Ale jakie? W tym odcinku dam Wam 4 wskazówki, jak bez krzyku i bez przemocy upomnieć dziecko, kiedy jego zachowanie jest naszym zdaniem nie do przyjęcia. Dziecko na Ciebie napluło. No niby jest wszystko w porządku, ale co z Twoimi emocjami? Co z Twoimi granicami? Wiem, wiem, rozwój i szczęście dziecka przede wszystkim. To nic, że pluje na Ciebie, to nic, że czujesz się sfrustrowana, nie dajesz sobie jednak prawa do podniesienia głosu na dziecko. Nie jesteś złą matką, a dobra matka nie krzyczy na dziecko. No dobra, w porządku, stłumiłaś te emocje. Raz, drugi, trzeci. Jednak za każdym razem, kiedy Twój kochany szkrab postanowi wyrazić swoje emocje w sposób niekoniecznie akceptowany przez Ciebie, Twoja złość po prostu rośnie. Wytrzymasz jeszcze trochę, może nawet parę dni, tygodni, miesięcy, a potem? No właśnie, co potem? Potem wybuchniesz. Emocji nie da się długo utrzymać pod przykryciem. W końcu wykipią, jeżeli będą cały czas podgrzewane. A wtedy nakrzyczysz. Może się nawet zdarzyć, że poszarpiesz tego małego brzdąca. Według badań przeprowadzonych przez Centrum Badania Opinii Społecznej w 2019 roku 57% rodziców deklaruje, że zdarzyło im się krzyczeć na dzieci. Do szarpania i popychania przyznało się 7% rodziców. Do przemocy fizycznej wobec dzieci przyznała się 1/8 rodziców, czyli 12%, a do przemocy werbalnej 5 na 100, 5%. I co potem? Oj, a potem masz wyrzuty sumienia i ogromne poczucie winy. Jak to się stało? No po prostu stało się. Jesteś człowiekiem i czujesz prawdziwe emocje. Masz również swoje granice. A wolność drugiego człowieka kończy się tam, gdzie zaczyna się twoja. Stop, stop, stop. Czy to oznacza, że matka i ojciec mają prawo krzyczeć na dziecko? Bo są ludźmi i mają prawo do własnych emocji? Nie, no tego nie powiedziałam. No to jak? Krzyczeć czy nie krzyczeć? No to jak stawiać granice, skoro nie wolno krzyczeć? Jeżeli należysz do gatunku Homo sapiens, jesteś człowiekiem z krwi i kości, nie jesteś cyborgiem, pewne zachowania dziecka i pewne słowa sprawiają Ci przykrość, wprawiają Cię w zakłopotanie, denerwują Cię i wkurzają. Chciałbyś upomnieć dziecko i postawić mu granice, ale żeby dało się to zrobić bez krzyku, kar, upokarzania dziecka.
Mam dla Ciebie dobry sposób. To taki prosty patent na zwrócenie dziecku uwagi bez przemocy i krzyku, ale skutecznie. Kiedy Twoje dziecko przekroczy granicę, zastosuj te 4 wskazówki. Zwróć uwagę na postawę ciała. Stań prosto, nie kucaj, nie zniżaj się do poziomu dziecka. Ta pozycja zarezerwowana jest na miłe i fajne rzeczy. Swoją postawą ciała już komunikujesz niewerbalnie, czy mówisz coś fajnego i przyjemnego, czy też udzielasz reprymendy. Zwróć uwagę na mimikę twarzy. Nie uśmiechaj się. Nie miej miny neutralnej ani łagodnej. Zrób poważną minę, nawet jeżeli uważasz, że to zabawne. Zwróć uwagę na ton głosu. Powiedz to nieco głośniej, innym tonem niż mówisz zazwyczaj. Kolej na komunikat werbalny. Użyj wołacza. Do Stasia powiedz Stanisławie, do Marysi Mario, do Franciszka Franciszku. Żeby jeszcze zwiększyć moc i siłę tego komunikatu, możesz użyć też nazwiska albo drugiego imienia, na przykład Janie Stanisławie Kowalski albo Mario Patrycjo Nowak. Przywołuję Cię do porządku. Być może są wśród Was osoby, które świadomie albo nieświadomie te proste wskazówki stosują. A może jesteś takim rodzicem, który szuka odpowiedniego sposobu, żeby upomnieć dziecko, aby nie zrobić mu jednak przy tym krzywdy. Dzieci są dziećmi i dopiero się uczą przestrzegania naszych reguł i granic. Jako rodzice musimy im w tym pomóc. Wasze reakcje i jasne komunikaty pozwolą dziecku zorientować się, że tu właśnie leży granica i właśnie została przekroczona. Jeżeli spodobały Ci się moje rady, koniecznie je wypróbuj i daj mi znać w komentarzu, jak poszło. A o tym, jak budować relacje w rodzinie, uwzględniając potrzeby każdego członka rodziny oraz ich osobiste granice, dowiesz się więcej z mojej książki 101 porad rodzicielskich, część druga. Będę wdzięczna za lajka i udostępnienia. A w kolejnym odcinku dowiesz się, dlaczego kary nie działają i co stosować zamiast kar. Do zobaczenia!